Yo, siemanko, z tej strony RAW GAMEX i dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek. Dziś nagrywamy z Brawl Stars i dzisiaj mi dobijamy, no, moje puszki, które miałam dobić w innym odcinku. Ogólnie tak. Poczekajcie sekundę, bo oczywiście mam lagi. Dobra, wszystko już ustawione mamy. Będziemy dobijać puszki na oto Stu. Nowym zadymiarzu Stu. Tak, omawiać go na razie nie będziemy, zrobimy to w innym. Nie gram na lidze moc, <clears throat> na lidze, na tym. Halo, poczekajcie sekundę. Wkurza mnie to. Patrzcie, tam mamy Stu i gościa tutaj po... Ale no gościu, no. Ale ty, co drugi... Dobra, patrzcie, jak przebiegniemy, cyk. Nie będzie wiedział, że jestem na stówę tu. Cyk, dobra. Dobra, lecimy, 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 lecimy. Nie wiem, czy on tam dokładnie jest. Tu wiem, że ktoś na pewno musi być. Jak nikogo tu nie ma, to ktoś jest naprawdę. Co? Poczekajcie, widzowie. Tam go nie ma nikogo. W zasadzie to ja tych krzaków poszłem na marne. Ale on lami. On chce, żeby ktoś do niego podszedł i zaraz... Co? Ej, gościu, to daj mi wina. Dzięki. Znaczy, jakby wiecie, do takiego <laughs> easy wina to ja bym też chciał ciągle mieć, nie? Że ktoś się mi poddaje, nie? <laughs> Chciałam dzisiaj wymaksować Stu. Znaczy, nie wymaksować, tylko dać go spróbować choć na piątą rangę, ale jednak nie uda nam się to. Wiem, że ktoś tutaj jest. Ło, na siedmiu. Oj, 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 oj. O, dzisiaj ogólnie dobijamy, nie wiem, czy to mówiłem, 10 500 pucharków, tak. No i cóż, widzimy się, jak już będę miał troszkę więcej pucharków, bo to będzie za długo trwało. Dobra, będą małe przebitki, sobie pomyślałem. Więc widzimy się za sekundkę. Dobra, jak widzicie, ja tu kampię. Poleciałam sobie w kampę. Tak, na chwileczkę, póki mnie ta burza nie zabije. Dobra, wchodzę tutaj, będę tutaj troszkę po kampie. Że nie siedziałem w tych krzakach, tylko tutaj troszkę ich pozabijałem. Znaczy, chociaż próbowałem, starałem się ich pozabijać i dwóch czy jednego tam zabiłem. Chyba to jest ta pamka.
Albo i nie ma jej. Ale tu jest ta pałka. Tu nie ma też jej. Tu ktoś jest? Halo? Nie gadajcie, że ta pamka się teamuje. Nie! Znowu trzecie miejsce. Łej, gościu. Ona tam była. Dobra, więc lecimy z kolejnym meczykiem. Ja ogólnie będę na razie w sobie pokażę tą gierkę, bo i tak będę to robił później, montował w przyspieszonym tempie. Może to zrobię, zobaczę. Jak będę miał dużo czasu, to oczywiście zrobię. Ogólnie chciałbym wam powiedzieć, że już mnie gardło nie boli, więc dlatego nagrywam. Ale no, jak słyszycie, jeszcze no, mam taki katar. Dobra, Piperka. Jak Piperka, no to słabo. Postaram się jeszcze wrzucić dzisiaj ten odcineczek. Montaż mi gdzieś się troszkę zajmie. Ja będę to jeszcze w przyspieszonym tempie montował. Tak. Dobra, czy tu ktoś kampi? Oj, tak, ale znaczy nie kampi, ale koletka tam jest. Z koletką to ja bym nie za bardzo chciał zadzierać. Patrzcie, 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 jaką kampę. Idę w kampę. Cyk! Dobra, ale ją dojechałem mocno. Więc mocny dojazd w miarę wjechał. Poczekajcie, widzimy się zaraz. Dobra, mam wielkie starcie. O, już wiem, gdzie jest gość. Wiem, że jest na pewno Stu właśnie tutaj. Cyk, cyk. Ale niestety nas pokonał. Widzimy się w kolejnej gierce. I misyjkę zrobiliśmy, więc też bardzo fajnie. Czy mamy coś do otworzenia? Będzie coś, będzie. Co to będzie? O, beatboxing. Dobra, ja zamykam oczy. Wy widzicie, co jest. Ile już było rzeczy? Ej, trzy? Dobra. To trzy, cztery. Nie patrzę. Klikamy. Otwieram? Aha, dobra. Nieważne, <laughs> nieważne. Więc widzimy się zaraz. Dobra, widzowie, ogólnie sorry, że taka słaba miniaturka dzisiaj będzie. Nie wiem, czy w ogóle ją wkleję, ale no niestety, no do Brawl Stars miniaturek to tak ja średnio potrafię w Brawl Stars. No po prostu nie mam pomysłu na te miniaturki do Brawl Stars. To jest akurat ciężkie.
Ajajajajajaj, mi! Co? Nie! Serio. Dobra, ja tu lamię, bo mamy bitwę z Edgarkiem. Startuję. Dobra, czyżby? Dobra, cyk. Patrzcie. Cyk. Oj, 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 Edgarek mnie niestety pokonał. Nie gram w tą głupią grę. Nie to, że coś, ale no wkurzyło mnie. Wszystko się zawiesiło. Ciągle przez tego głupiego Mortisa. Przez Mortisa. Masakra. Się wkurzyłem, naprawdę. Po prostu nie wytrzymam z tą grą. O, już myślałam, że to będzie. O nie, nagrywanie się. Nie, nie, nie. Nie, nie wierzę. Tylko wyjdź. Jest! Jest! Widzowie, udało się, dobiliśmy to. Odbieramy 500, 500 monetek. Monety mi się przydadzą na ulepszenie Stu. Ja bym wam chciał pożegnać. Na razie.